17 października 2015 roku. Garmory postanawia otworzyć kolejny serwer dla swojej dynamicznej gry w przeglądarce Tempest. Razem z Oldusem i Tempestem nadchodzi nowa era. Wprowadzany nowy interfejs nie każdemu przypada do gustu. Nawet dziś po tylu latach istnieją osoby, które prędzej skończą grę, niż przejdą na NI. Mimo to nowości przyciągają graczy na nowo otwarte wtedy światy. I właśnie tu zaczyna się nasza opowieść. W tej serii chcę dla was, drodzy widzowie, przedstawić historię serwera, z którym jestem związany już od ponad pół dekady. Historię najlepszych graczy, klanów, dram i dymów, historię zarówno o upadkach, jak i o zwycięstwach. Zatem przygotujcie sobie popcorn i zapraszam do oglądania. Ja nazywam się Gandarth, a to są Kroniki Tempest. 13 dni. Tyle właśnie czasu mieli pierwsi gracze Tempesta na przygotowanie się do nadchodzącego eventu Halloween. W tamtym czasie herosem eventowym była Strzyga ze 150 levelem. Co ważne, działał wtedy też TeamSpeak Margonem, na którym pierwsi gracze poznawali się, wdawali w konflikty i tworzyli disy na siebie. Tak. Historia Tempesta jest pełna rap gry między różnymi tempestowymi twórcami, a najsłynniejszym z nich był Hashbank, który aktywnie nagrywał dissa na każdego znanego gracza serwera, z którym akurat w tym momencie miał spinę. A tych spin miał całkiem sporo ze względu na jego bogatą historię klanową. Pierwszymi klanami na Tempest, które zaczęły wskakiwać do rankingu, były oczywiście masówki graczy, którzy pomagali sobie wbijając pierwsze poziomy i dodawali każdego jak leci. Dopiero z czasem te masówki zaczęły się rozpadać, a gracze, którzy bardziej ogarniali grę, łączyli się w klany, które już miały jasny pomysł na siebie i rozpoczynały własną selekcję i dominację swoich przedziałów. Jednym z najważniejszych klanów Tempesta było słynne The Titans, klan ludzi pochodzących z Old Margonem. Początkowo TT nie miało oficjalnego klanu, a poszczególni jego członkowie weszli w skład innych ugrupowań celem ich infiltracji. Na czele The Titans stał legendarny Saers. Old Margonem paradoksalnie pasuje do jego opisu, bo sam Saers, znany także jako Robi Pizza, był dość wiekowym graczem. Do tego ogólnodostępną wiedzą jest to, że w realu jeździł na tirach i potrafił według memów zatrzymywać się na poboczu tylko po to, by zbić Tytana.
Na pobocze dzisiaj pora, trzeba zapieprzać na wapora. O sercie tutaj mowa jeszcze nie jest dokończona. Synuś ma komunię, to rosołek sobie zjem. Ale dużo gości rozpraszają mnie na ekspie. Po co jeździć busem na Niemcy? Lepiej stanąć na parkingu i polotać legi sekty. Zaniedbuję pracę, bo w Margonem gra. Wyobrażasz sobie grającego w piksele 40-latka?
Mówiąc o TT poza Saersem, nie możemy zapomnieć także o innym legendarnym graczu tego klanu.
Otwierając nawet dzisiaj ranking postaci Tempest, możecie ujrzeć na jego pierwszym miejscu postać Back of Shadowa. To właśnie on zgodził się opowiedzieć nam dzisiaj o losach The Titans i to dzięki jego wiedzy i pomocy udało się scalić ten film i wyjaśnić wiele zawiłych wątków, które już dawno zaginęły w pamięci większości graczy.
To było tak, generalnie inaczej, początki. Było tak, że za Seoxem to mieliśmy właśnie ten klan, co tam znalazłeś mi screena, wysłałeś, nie? Ten Scepter Fidelis. Ja gdzieś tam na przykład znajdowałem herosów, ale Aseox i reszta tam klanu mieli po prostu niższy poziom ode mnie. No i przez to, że no nie mogłem sam zbić, no to wołałem tych, którzy akurat mieli najwyższe aktualnie poziomy, no to akurat wtedy był Lendel, nie? No i pierwszy to był Obo. I zbiliśmy tam Hero Dropo, no to on tam ziksował i żeśmy tam coś tam pisali. Potem oni gdzieś tam pytali, czy chcę dołączyć do nich. Napisali mi prosto z mostu, że jeżeli nie chcę do nich, no to nie mam nawet co liczyć na wbijanie levela. To wyglądało tak, że ja wtedy, żeby dojść do tego klanu, to podawałem kordy swoich klanowiczy, nie? Oni o tym nie wiedzieli, dowiedzieli się dopiero jak byli wszyscy w tym klanie jednym, czyli z Lendelem, Olą, Robertem, no to wtedy się dopiero dowiedzieli, tam podchodzili na chwilę z klanu, bo mieli, wiadomo, byli wkurwieni, no nie ma co się dziwić, nie? I Neon wtedy, bo on był wtedy, gdy ja rozmawiałem i tam podawałem te kordy, nie? To mówił, że jaka patola i tak dalej. No i generalnie gościu miał najwyższy level, bo miał tam 200, chyba albo 46, czy tam 250, coś koło tego poziomu. I to wyglądało tak, że on odszedł od właśnie, jak my żeśmy dołączyli, no to on odszedł, nie? No bo jaka patola i tak dalej, podawanie kordów. No i zaczął nas po prostu bić, nie? Nas, czyli no wtedy swoich klanowiczy, nie? Tych jeszcze z którymi było od początku. To wyglądało tak, że no dobra, to trzeba Neona po prostu, trzeba wbić level, żeby Neona po prostu klepać, nie? I ja, Lendel, pamiętam czy ktoś jeszcze, ale na pewno ktoś tam jeszcze wbijał level, po to, żeby klepać Neona.
Neon i Shadow walczyli o status pierwszej trzysetki na serwerze. Tempest był już światem, na którym wprowadzono maksymalny poziom od początku. Musicie wiedzieć także, drodzy widzowie, że w tamtych czasach wbicie 300 poziomu zajmowało nawet rok. Nie było takich ekspowisk jak Driady, Pustynia Szejharut, ba nawet katakumby nie wyglądały tak jak obecnie. Dodatkowo nie istniały także serie questów dające olbrzymie ilości expa, a level wbijało się praktycznie tylko dziennymi. Z tego co wiem, początkowym planem TT było zostanie na sekcie. Czy to właśnie przez wojnę z Neonem zaczęliście expić w górę?
Plan był ogólnie gdzieś tam sekta, później gdzieś tam powiedzmy jak się, wiesz, trochę do zbroi i tak dalej, nie? Gdyby Neon dalej grał, to obstałem, że po prostu by to było tak, że później by to się wszystko wydarzyło, jeżeli chodzi o wbijanie poziomów, nie? Czyli to osiągnięcie też 300 przeze mnie poziomu.
Jak już się pewnie domyślacie, TT udało się ostatecznie wygrać z Neonem, a Shadow prawie rok od startu serwera dobił jako pierwszy 300 poziom na Tempeście.
Jednak bunt Neona zapoczątkował istnienie całkiem nowej grupy. Arcanum Mortis. Klan założony przez Kolhani, złożony z graczy, którzy nie byli w The Titans, ale także posiadający ambicje, by wbijać jak największy poziom i uczestniczyć w życiu serwera. Mimo że przez graczy TT raczej byli uważani za randomów, to właśnie w Arcanum zaczynały znane potem na Tempeście postacie, takie jak Zoro, zwany jedną z największych chorągiew Tempesta. Świeru, ten, który przez ukradzioną maskotkę skończył grę. Gronek, od którego imienia powstał synonim bycia okradzionym, czyli zgronkowanie. Mila,
Starting blank your head. <laughs> Just make my way, through the.
słynny muzyk i bard Tempesta. Nodi,
Relur to jest.
O kurwa, Nodi bez serii język połamał chyba.
ten, który nie wymawia R i lubi baby. Oraz Tarzan, powiedzmy, że jest nieme, Tarzaj, czyli największa kurwa Tempesta. To właśnie dzięki Arcanum Mortis narodził się także największy mag w historii Tempesta, Aldous i prawdopodobnie całego świata dynamicznej gry przeglądarkowej. Archmaster Marvin, pierwszy mag 300 Tempesta, a także, jak widzicie, Marvin był nie byle kimś. Miał swoich popleczników na Tempeście oraz uczniów. Był niczym Gellert Grindelwald z uniwersum Harry'ego Pottera. Jego potęga magiczna przewyższała nawet siłę samego The Titans. A tak szczerze, Marvin oraz jego przyjaciel Konik i ich późniejszy klan MF to prawdziwe złoto memów i historii Tempesta i zasługują na całkowicie osobny odcinek, bo to, co tam się działo, wykracza poza rozum zdrowego na umyśle człowieka.
Sam Marvin niestety na TeamSpeaku margonemskim dość szybko zdobył ksywę Rudy oraz był często wyzywany od pewnej części od roweru. Samo Arcanum Mortis nie przetrwało próby czasu i się rozpadło, a jego klanowicze rozeszli się w różne strony. Marvin założył swój klan MF. Niektórzy próbowali swoich sił w innych ugrupowaniach, jednak większość wybrała nową drogę. One Piece, którego inicjatorami byli prawdopodobnie wspomniany już wcześniej Neon, Czapek oraz Cold Honey. I to właśnie One Piece na czele z Neonem w pierwszej fazie Tempesta prowadziło walkę o wyższe przedziały przeciwko dominacji The Titans. Paradoks, prawda? Ale to nie jest ostatni przypadek, gdy były Tetek obraca się przeciwko swojemu staremu klanowi. Uwierzcie mi, ta tradycja będzie się powtarzać przez kolejne lata i przyniesie nam bardzo ciekawe zwroty akcji. Musicie także wiedzieć, że to właśnie z One Piece wykiełkuje w przyszłości klan, który będzie cierniem wokół TT przez wiele następnych lat. W samym One Piece bywało różnie. Często dochodziło do dziwnych kradzieży czy chorągiew do TT-ków. Klan był dość niestabilny i nie radził sobie na dłuższą metę w wojnie z TT. Ale jego historia i koleje losu zostaną bardziej opisane w kolejnej części kronik. A jeśli już mówimy o kolejnej części, to jeśli któryś z was, drodzy widzowie, chce się podzielić SS-ami, filmami albo historiami z tamtego okresu, to w opisie macie podany mój Discord. Możecie także się podzielić tym w komentarzach, a jeśli chcecie, by kroniki dalej powstawały, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, bo uwierzcie mi, zlepienie tego wszystkiego w całość wymaga naprawdę ogromnej pracy i czasu. A ja to robię dla was, skarby. Czy kiedykolwiek myśleliście, że taki outfit Jerzyka mógłby kogoś przestraszyć? Nie? To musicie wiedzieć, że na Tempeście ten niepozorny Jerzyk siał terror i śnił się po nocach graczom wchodzącym właśnie na sektę.
Po prostu administracja nie ogarniała, że jak sobie dawałeś w ogóle item pod siebie, to na minimapie pokazywało item, a nie ciebie. I kwestia z tego jeża, że jeżeli dobrze pamiętam, po prostu to jest małe zwierzątko, tak? Czyli no, jeżeli masz powiedzmy w miarę spory ekran, albo po prostu masz ekran, który nie jest telefonem, no to zobaczyć takiego jeża, no to jest faktycznie problem, który po prostu biegnie na ciebie, żeby cię zdedać.
Sekta była zamknięta, a Sers nikomu nie pozwalał wchodzić na swoje terytorium. Każda osoba, która ośmieliła się nawet wybić zwykłe moby na przedsionku, była notorycznie dodana. TT praktycznie zablokowało innym exp do tego stopnia, że były takie osoby jak Zirhan, które wydawały masę pieniędzy na apce Margonem, tylko po to, by móc wbijać poziom, a niektórzy ekspili w grupach na pająkach. Robi Pizza zbudował bardzo potężną organizację. Koło niego ważną personą początkowego TT był także Lendel, który grał razem ze swoją dziewczyną czarną, zwaną Olą. Jak już wiecie, Semper Fidelis na czele z Shadowem także przyłączyło się do TT-ków, w tym Konik oraz Aseox. Była jeszcze jedna dość istotna grupa, która wzmocniła TT i w przyszłości będzie stanowiła filar tego klanu. A w niej był pewien gracz z Gefionu, który nienawidził wszelkich przejawów bycia randomem. Margol. Zapamiętajcie ten nick. Razem z nim był jeszcze Prentix oraz Karol. Poza nimi przez TT przewinęło się bardzo dużo dobrych graczy, bo w tamtych czasach granie w tym klanie znaczyło dość dużo. Praktycznie, jeśli myślałeś o poważnej grze na Tempeście, to dostanie się do TT było kluczowe. A TT-ki były dość zamkniętym gronem, do tego stopnia, że nawet nie siedzieli jak wszyscy na otwartym TeamSpeaku, tylko na swoim. No i nie zapominajmy, że był tam także
Małolat do domu, do książki, kurwa.
Zimson, potężny rzeźnik z UK i wielbiciel pewnych śmiesznych substancji. Czy Saers naprawdę rządził twardą ręką i wymagał mega tryhardu od was, żeby utrzymać dominację?
Nie było tak, że nie wiem, niewolnictwo, macie mi dominować przedział i tak dalej. Tylko po prostu wiesz, to było normalne granie, tak patrząc z dnia dzisiejszego, gdzie ludzie bardziej, inaczej, ludzie to bardziej odbierają tak, jakby to faktycznie było jakieś niewolnictwo, że mamy grać i tak dalej. Nie, to po prostu było na zasadzie takiej, no masz przedział, tak, dla siebie, nie? Ludzie i to jest właśnie tak, że ludzie tego nie doceniają. I ja to zauważyłem, gdy skończyłem na Tempeście, a teraz gram tu na Prykunie. Chodzi o to, że masz przedział, który sobie dominujesz. No jest, no ty, klan, nikt więcej.
Ale ci się nie chce tego po prostu bić, bo wiesz, że to jest twoje. I tak, nie wiem, ktoś ci to wybije, okej, nawet niech se odda tą legę, to mu i tak nic nie da i po prostu ci się nie chce, nie? A Robert po prostu namawiał, nie, żeby namawiać. No po prostu mówił, żeby jak już jest ten przedział, żeby go po prostu czerpać z niego jak najwięcej, nie? Zwłaszcza, że te dwójki z sekty, tak jak teraz, no to nie oddawały wtedy. Popatrz, na Tempeście żeśmy dominowali ten serwer i tak dalej, żeśmy sobie tego Tanrota tam klepali, oni oczywiście też nam tam później wybijali, odbijali, oni bili i tak dalej. Ale chodzi o to, że na przykład tu gram na Perkunie, to Tanrota jeszcze nie zobaczyłem, nie? Gdzieś tam, no to jest różnica, nie? Że nawet gdzieś tam, nawet w sumie to na tym Perkunie, odkąd gram, to nawet jednego Tytana nie zobaczyłem.
A już w kolejnych kronikach Tempest dowiecie się, jak jeden z najważniejszych teteków idzie w ślady Neona. O tym, co się działo na Gąsie i kto rządził na średnim przedziale. Oraz o początkach słynnego Reapera, tego, który sprzedał szatanowi swoje jaja. A także o wielu innych wydarzeniach ze starożytności Tempesta. Także na miłość serca zostaw tą łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnej części Kronik Tempest.